Tylko bo cały czas jest widzenie w dwóch wymiarach. Wymiar taki, że ja patrzę na przykład tam w niebie czy coś, to jest z jednej strony jakby ja uczestniczył tak, a z drugiej strony jakby obserwował to jeszcze z drugiego, z góry. To jest niesamowite widzieć w dwóch wymiarach wszystko. Więc znowu w momencie widzę cały ten mój proces i ja widzę i teraz jak już z brzegu, jak ja odpływam, jak fale, jak zanurzam się i teraz wychodzę z wody. I teraz się zastanawiam, co to było. Czy to jest prawdziwa halucynacja, co to było? Spójrz, ktoś idzie do ciebie. Patrzę, idzie mężczyzna. W średnim wieku, dosyć długie włosy, lokowane takie, jasne. W hawajskiej koszulce, ładne kolory, ładne takie pastelowe kolory, tak nierozpięty całkiem, spodnie na boso, książkę niesie. Idzie, podniósł rękę, pozdrawia. Witaj. Witaj. Jak się czujesz? Dobrze. Na pewno dobrze? Dobrze, mówię. Potrzebujesz pomocy? Nie. Nie. On idzie. Spory kawałek, jakieś 30 metrów ode mnie. Dobra łączność, słyszenie. I on tak się zbliża, idzie powoli, ale mówi, ale przed chwilą potrzebowałeś pomocy. Byłeś w sytuacji, że potrzebowałeś pomocy. I ja mówię, no i nie wiedziałem teraz, kto to jest, jaki pracownik, kim jest. Czy, no, ja już teraz wiem, że byłem w tarapatach, nie? Ale potrzebowałeś pomocy. Nie wiem, jak się teraz wytłumaczyć. Więc mówi wszedłeś do wody. I teraz mi wszystko opowiada. Nie widziałeś, że jest odpływ. I wszystko mi opowiada. Ja sobie tak myślę, jak ty to wszystko widziałeś, to dlaczego mnie nie uratowałeś, nie powiedziałeś, nie wchodź, nie ratowałeś, kiedy mnie wynosiło daleko i nie organizowałeś pomocy. Taka myśl mi, kim jesteś? Taka pyta, kim jesteś, jeżeli widziałeś i nie ratowałeś? I drugi głos, znowu ten wewnętrzny mnie słyszy, z aniołem rozmawiasz. Mój anioł przyszedł do ciebie. To jest taki, to jest moment i on teraz mi opisuje wszystko do momentu, kiedy fala mnie wciągnęła pod wodę i mówi, kilka razy udało ci się wydostać, a za którymś razem nie wyszedłeś i długo ciebie nie widziałem. Chciałem go zapytać, jak długo.
Bo to jest poczucie czasu, tam nie ma. I od razu usłyszałem słowa. Nie od niego, tylko od razu wewnątrz mój głos. Minęło 20 minut ziemskiego. Nie ma tam czasu, ale poczucie. Minęło 20 minut twojego bycia poza ciałem. I on mówi, długo ciebie nie było, aż zobaczyłem ciebie przy brzegu wynurzającego się spod wody. I przyszedłem, aby ci pomóc wrócić do rzeczywistości. Stał, doszedł do mnie tak na 2 metry. I już ja nic nie zadawałem żadnych pytań, a on nigdy nie, jak pytał mnie, to nie czekał na odpowiedź. Ja już wiedziałem, że to anioł, chociaż nie, on mi tego nie powiedział. Ja wiedziałem, że to anioł. Nie było żadnych skrzydeł, nic nie tego, nie? Fajnie.
Skrzydeł.
Tak. I kiedy mi wszystko powiedział, na koniec mówi, na pewno nie potrzebujesz pomocy? Nie. Mówi, jeszcze dopowiedział tak. Widziałem, jak pragnąłeś dopłynąć z powrotem do brzegu, ale przy odpływie nie masz szans powrócić. Ale ty tego nie wiedziałeś. A ja ci chciałem powiedzieć. Aha, i teraz tak, mówi właśnie, żeby się uratować, nie możesz płynąć przy odpływie do brzegu, tylko masz kierować się wzdłuż brzegu. Bo widzisz, ty tego nie wiedziałeś. Przy odpływie, widzisz, ta fala to nie jest na całym tutaj wybrzeżu odpływowa. Ona może mieć 100 metrów, może 200 metrów, może mieć 500 metrów odpływowa fala. A jak będziesz płynął, przecinając falę, nawet oddalając się od brzegu, płynął w bok, to w którymś momencie fala, nawet odpływowa, doniesie cię do fali przypływowej i na grzbiecie fali przypływowej uratujesz się, dopłyniesz do brzegu. Ale ty tego nie wiedziałeś. Teraz już wiesz. I mówi, na koniec usłyszałeś słowa, płyń wzdłuż brzegu. Tak. To były ostatnie słowa, kiedy tam Jezus już mnie posyłał i kiedy na moment przed tym usłyszeniem stań, słyszę głos, płyń wzdłuż brzegu.
Ale to już jest przekaz mistyczny, co znaczy wzdłuż brzegu. To nie tylko by się uratować, to już dużo więcej. Dopiero później dostałem wytłumaczenie tych słów. I kończy się moje spotkanie z aniołem. On dokończył, co miał powiedzieć i mówi: to do zobaczenia. Zawsze będę blisko. Kiedy będziesz potrzebował pomocy, wystarczy, że zawołasz. Przyjdę z pomocą. Nie wiedziałem. I tak zapamiętałem bardzo dobrze wygląd jego. I zastanawiałem się troszkę, czy nad tym aniołem. Zawsze mnie nurtowała taka myśl, że ta twarz mi jest bardzo dobrze znajoma. Jestem w jednym kościele, patrzę na obraz świętego Michała Archanioła w jednym kościele. Patrzę, to jest mój anioł. To jest on. Ten, który przyszedł na brzeg. I on jest moim aniołem stróżem. Ale ja mówię, Panie, przecież Michał Archanioł to nie jest anioł stróż. Ma ważniejsze rzeczy do roboty niż być, bo są aniołowie stróżowie, archaniołowie. To prawda, że są aniołowie stróżowie. Ale niektóre osoby mają archaniołów za swoich aniołów stróżów. Ty masz Michała, aby cię strzegł, byś misję wypełnił. Wystarczy.